Jest to urządzenie, które po pierwsze obniża koszty funkcjonowania placówek klientowskich, a po drugie, co istotne, poprawia bezpieczeństwo funkcjonowania takiej placówki, bezpieczeństwo procesów u klienta przez eliminację wszelkiego rodzaju pomyłek i zdarzeń, które no niewątpliwie towarzyszą gotówce. Wdrożenia w Polsce rzeczywiście pierwsze już się odbywają. Po przeprowadzonych pilotażach ewidentnie klienci zauważyli poprawę tych podstawowych procesów, jak również szereg korzyści dodatkowych związanych z wdrożeniami tego typu urządzeń. Łatwy interfejs, tak, prostota obsługi tego urządzenia, duża elastyczność od strony programistycznej, jeżeli chodzi o połączenie się z systemami klienta czy z systemami bankowymi. Dwa, to jest też ta korzyść dodatkowa, o której mówimy w kontekście połączenia z bankami, czyli szybsze księgowanie wartości, przejrzysty proces z punktu widzenia raportowania u klienta w systemach klientowskich. Główni odbiorcy to są sieci retailowe, sieci stacji benzynowych, firmy logistyczne. Są to klienci, u których na co dzień pracownik klienta spotyka się z wartościami pieniężnymi, które trzeba gdzieś dalej deponować, zaksięgować, oddać do banku i rozliczyć. Bezpieczeństwo procesu. Pracownik klienta nie ma dostępu do wartości od momentu zdeponowania ich w urządzeniu. Wszystkie wartości deponowane w urządzeniu są sprawdzane pod kątem autentyczności, weryfikowane przez najwyższej klasy czujniki. Od momentu zdeponowania klient nie ma styczności z wartościami, które już bezpiecznie są w naszych rękach i są księgowane na rachunku banku. Druga rzecz to jest uproszczone raportowanie się klienta z placówek. Pracownicy nie poświęcają czasu na raportowanie codziennych utargów, rozbieżności do centrów klientowskich, do centrali klienta, tak aby mniej czasu poświęcać na te wszystkie poboczne czynności, a zająć się głównym procesem, który jest w takich placówkach.
Jednym z głównych wymogów projektowych było to, aby urządzenie było urządzeniem back-office'owym do zastosowania w każdych warunkach, spełniając przy tym klasy bezpieczeństwa i nie zakłócając bieżącej pracy klienta. Rozwiązania te są bardzo elastyczne. W zależności od klienta, dla którego jest to dedykowany projekt, mówimy tutaj o rozwiązaniach tylko banknotowych, o przeważnie dwóch, trzech rodzajach wielkości kaset, od 1000 banknotów do 4000 banknotów w urządzeniu. Mówimy o rozwiązaniach, w których możliwe jest również deponowanie w osobnym pojemniku bilonu, czyli monet. Także w zależności od klienta ewidentnie tutaj mówimy o pełnej elastyczności, jeżeli chodzi o funkcjonalności tego typu urządzenia. Pomimo zaawansowanych technologii informatycznych, które mają niewątpliwie zastosowanie w tego typu rozwiązaniach, klient ewidentnie skraca czas obsługi tych swoich dodatkowych funkcji wewnątrz rozliczeniowych i umożliwia mu to redukcję czasu pracy pracowników.